Cześć, dzisiaj pogram w Fortnite. Jeszcze nigdy w tą grę nie nagrywałem tej gry jeszcze nigdy. Niedługo zacząłem w nią dopiero grać, ale spodobała mi się nawet. Chyba dużo osób lubi tą grę. Jeśli będzie się Wam podobała, to zostawcie 10 łapek w górę i nagram z niej kolejny odcinek. Nie jestem w nią jakoś bardzo dobry, ale trochę się nauczyłem w to grać. Na razie sobie coś pobuduję, gdy i tak to drewno mi nie zostanie. Sobie coś pobuduję. Jak widzicie, niby jakiś plecak mam i ten kije baseballowe, ale niedawno je zdobyłem właśnie. Tu jakiś typ sobie strzela. Też za chwilę do niego zacznę strzelać. Już niby wszyscy gracze są, ale jeszcze trzeba trochę poczekać, żeby ten bus wystartował. Tak wygląda startowanie. Patrzcie, jak się wybijałem od tego. Dobra, to może sobie polecę tutaj na sam... Albo nie. Polecę sobie na tą wysepkę może. Jeszcze tam chyba nigdy nie byłem. No, tam jeszcze nigdy nie byłem. Zobaczę sobie, co tam jest. Lecę. Jakiś budynek tam jest. Polecę, lecę. Zobaczę, co tam mamy. O, jakaś motorówka, a wiem. Taka, co może strzelać. Na początku do zamku polecę. Zobaczę, co w nim jest. Dobra. Coś tutaj. Na razie same powtórki. O, w końcu jakiś karabin szybszy trochę. Co to? O, rzadki. Go sobie zabiorę. Ten będzie w miarę dobry. Amunicji chyba nie podniosłem. No nie podniosłem. Szybko sobie jeszcze przejrzę ten zamek. Chyba widzę, że tu nic więcej nie będzie.
Jeszcze napiję trochę tego. Jak widzicie, gram początkowym skinem, bo niedawno zacząłem grać. Może niedługo coś zdobędę. Zobaczę. Muszę uważać, żeby się nie zabić samemu. To by było niezbyt fajne. Ciekawe, co będzie w tych domkach. Widzę, że tu nikogo w ogóle nie ma chyba. No, nikogo tu nie ma. Co tu może być? A, amunicja. O, są. O, jeden skarb. Myślałem, że dwa. Trochę złota. Budulca. Dobra, jeszcze ten domek został. Też tu widzę, że nic bardzo nie ma. Wsiadam do motorówki, no i płynę. A ja uwielbiam z tego strzelać, to jest normalnie moja ulubiona rzecz. Z tego strzelać. O, ale wybuchło ładnie. O, tak można się pobawić. Ojej, chciałem wysiąść. Zły przycisk klikłem. Ktoś tu umarł czy coś, bo widzę dużo różnych rzeczy porozrzucane, amunicji dużo szczególnie. I trochę metalu jeszcze tu było. Wsiadam do łódki i płynę dalej. <laughs> Płynę. No. W sumie się poruszam. O, patrz. O Jezu, muszę wyhamować. Muszę wyhamować. Wychodzę. Biorę samochód. Tam jest jakiś dom. Telewizor wyciszyłem. Nagrywam to na telewizorze. Na padzie sobie gram. I dobra, mam tu DMR, to może sobie zabiorę zamiast tego. Zabiorę. Tu mam jeszcze trochę amunicji. Chyba mogę stąd już jechać, a to też jest ten sam samochód, którym jechałem. To lecę dalej. Uważać, gdzie jest burza, bo byłby przypał. Ojeju, o, jest ten ptak taki latający. Ciekawe, skąd on się tu pojawił.
Go akurat lubię, nawet lubię. O, tak. To mogę sobie zabrać zamiast tego. Trochę się napiję jeszcze. I ostatni. Jak widzicie, prawie, prawie pełny drugi pasek życia. Że sobie zabiorę. A, bo nie, nie biorę. Po co mi w sumie? To mogę w ogóle wypić? Nie, nie mogę. W sumie już i tak mam za dużo tego życia, to pewnie dobrze. Tu leży jakaś amunicja i karabin. Tu i tak już tego nie mogę użyć. Może być dużo graczy, to może w końcu trochę postrzelam. Nie słyszę nic. To też będzie jeden, to chyba może być też błąd, bo nic nie słyszę. Muszę uważać. Widzę, że już ktoś tu był. Bo są porozwalane kampery. Ktoś tu był. O, teraz się na maksa uleczyłem. Mogę iść. Ale tak jak mówiłem, już ktoś tu był. To w ogóle się nie opłaca kupić. To tak średnio. Aha, ktoś już tu był. O, tu ktoś zostawił w ogóle epicką broń chyba. Ale ja tam ją tak średnio lubię, bo i tak ją moim zdaniem tam się nie... Dobra, tędy nie wyjadę, to muszę wykręcić. O, amunicję w ogóle zdobyłem. Ktoś tam biegnie. Ktoś biegnie, ktoś biegnie. Ktoś biegnie, muszę przyjechać i chyba za chwilę go zabiję. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie no, zgubiłem typa. O, tu. Czekajcie, zaskoczę go. Od góry. Gdzie on? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Leci, leci, dobra, leży. O, widzę, że to już był bot. Bo już widzę, jak się poruszał. Ale no dobra. Ale zabiłem, zabiłem.
Nie będę mógł trochę się pobudować, widzę. No, nic innego przydatnego tu nie ma. Mogę w sumie iść dalej chyba. Dopiero pierwszy kill jest, ale jest. Wszystko się liczy. No dobra, tu nie podejdę, to biegnę naokoło. O, to już burza idzie w sumie, to ja bym musiał w drugą stronę pojechać. Musiał sobie jakiś samochód zabrać, bo tamten to już trochę zniszczony jest. O, klucz mam. Jest, mam klucz. Teraz mogę sobie zabrać jakąś epicką broń. Nawet nie zauważyłem tego klucza. Jak widzieliście go wcześniej, to dajcie łapkę w górę. Wow, kurczę, ale się wybiłem. Co bym mógł tu zabrać za broń? Chyba to bym zabrał. Albo to. Nie no, to zabiorę. Jeszcze tu mam trochę amunicji, zamiast tego sobie zabiorę. Ktoś tu jedzie. Ktoś tu jedzie, czekaj. Czekaj, czekaj, kto to? O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czekaj, gdzie on jest? Ja go widzę, że w miarę ogarnia chłop. Skacze jak jakiś... Aha, a ja widzę, że tak średnio gram. No, jak mówiłem, niedawno zacząłem grać, a widać, że nawet ma jakąś postać. W miarę pewnie dobrą. Jak znacie się, to możecie napisać komentarz, co to była za postać. No to tak wyglądała pierwsza gra. Zobaczymy, czy coś odebrałem w karnecie nowego. Chyba nie. A jednak coś tu mam. Co to jest? Nawet nie wiem, co to jest. Na chwilę zobaczę, do czego to służy. A, lotnia, fajna. Mam już jedną. Jak wiecie, która jest lepsza, to mi powiedzcie. Na razie zabiorę sobie. Mam parasolki w ogóle jakieś. Też nie wiem. Tą zobaczę. Wygląda fajnie. Przetestuję sobie ją. Chyba zacznę grę.
Jednak coś tam odebrałem. Ale gra, powiem, fajna była. Tylko ten gościu taksówką se przyjechał, wyskoczył, normalnie mnie zabił. Zacząłem mu walić po nogach, to w ogóle było bez sensu. Mogłem trochę podnieść głowę. Ale ja tam jeszcze tak nie umiem operować tymi padami do gier. W Fortnite widzicie, jak ci ludzie operują wszystkimi tymi padami. Albo na komputerze, jak niektórzy też grają. A, myślałem, że typo mi zabrał już. Chodź tu, chodź tu. Nie ten w sumie nawet. To ten? Który? To ty. Chodź tu, chodź tu. I tak nic nie obrywa. To jest... O, mam. Chciałbym trochę sobie budulca zebrać. O. Aha. To tego się nie spodziewałem. To ja tego się nie spodziewałem. Patrzcie, co mu leci, nie powiem skąd. Bo to jest ogon. To jest ogon tej lamy. Fajna ta lama. Tęczowa. Ktoś do kogoś strzela. Chodź tu, misiu puchatku. A, wiem, co to za miś. Też jest w ogóle jego... Ale to jest miś, nie wiem. Jest jego posąg na mapie w ogóle misia. O, dobra. Chyba lecę tam, gdzie leciałem, to tutaj. Teraz z drugiej strony lecimy. Fajnie się zaczęło, powiem. Na początku chyba lecę. O, ale dużo osób nagle poleciało. Chyba to będzie zły wybór na razie. No, to będzie zły wybór, lecę gdzie indziej. Czekajcie, zobaczę, gdzie on leci jeszcze. Dokładnie nie wiemy tego. Leci tam, gdzie chciałem ja polecieć. No i widzicie, chyba dobre rzeczy zbieram, ale postaci jeszcze nie mam żadnej dobrej na razie. Chciałbym jakąś tam mieć. Zobaczę, ile osób obejrzy ten film. To może trochę pogram i może uda mi się coś tam zdobyć, jakąś postać lepszą. Fajna ta lotnia, jak patrzę w sumie. Się napiję jeszcze tego z tej butelki w ogóle, co to jest? Napiszcie mi, jak będziecie wiedzieli. No, jakiś pierwszy karabin. Czekajcie, czekajcie, muszę coś zobaczyć. Czy to wybuchnie? To nie wybucha. Powinno wybuchnąć w sumie. Tak na logikę to to powinno wybuchnąć.
Nie wiem, czy oglądaliście takie filmy z Fortnite właśnie, ale jeżeli się strzeli właśnie z tego karabinu DMR jeden raz i uderzy się dwa razy chyba z kilofa, no dobrze mówię, no to teoretycznie powinniśmy już umrzeć, a żyjemy. Właśnie to zobaczyłem na YouTubie. Tak patrzę, patrzę, no w sumie matematyka Fortnite'a jest trochę taka średnia. Powinno nam zabrać 200, pas, razem 200 chyba, nie, życia. Trzeba chyba strzelić w głowę z tego karabinu DMR, to zabiera to chyba 150 życia i dwa razy z kilofa to 40, no to chyba coś źle powiedziałem. Ale w każdym bądź razie zobaczyłem to, powinno i razem te wszystkie uderzenia, to ten gościu, co widziałem to na YouTubie zadał, no to powinno faktycznie, jak pokazywał, powinno to zadać 200 życia. Pokazało, że no zostało jedno życie. Trochę amunicji tu będzie. Jakiś typ tu idzie. Co? On tak po prostu mnie minął? Też chyba muszę. Czekaj, czekaj, czekaj. Szybko, szybko. Karabin gdzie on? Tam. Poleciał, co za chłop. Dobra, leży. Ja go załatwiłem w ogóle. Ej, ktoś tu już wali do mnie od razu. Ja chyba spadam stąd. Jakiś typ. Skąd on do mnie wali? Ja nie widzę, skąd on zaczął do mnie walić. Tu w ogóle łazienka rozwalona, co się tu dzieje? I skąd on do mnie? A tam. Chodź tu, chodź tu. Leży, leży. A nie leży, jeszcze nie leży. Leży? Kurczę, ale on pewnie ma mało życia, ale dobra, za chwilę uleży. Chwilę leżeć będzie. Leży. Ciach. Co ja robię? Zamiast tej pompa, no ta pompa niech będzie. Dobra. Widzę, że... O, już kolejny typ idzie chyba się postrzelać. No chodź, gdzie ty? Nie chowaj się, jak taki dobry jesteś. O, tu chodź. Chodź do mnie, no chodź. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Leżeć. Ajajaj, kurde, typ umie budować w miarę dobrze chyba. Ale już leży. U, ma łuk, a ja mam strzały. To dla innych może się... A ma tu strzały jeszcze. A to w poprzedniej rozgrywce miałem strzały jednak. Ale miał strzały i mam łuk.
Dobra, już trzech typa leży przeze mnie. Dobra, lecę dalej. 42 osoby, jak sobie tak pomyśleć, 100 osób do jednej rozgrywki. Ile tych osób? Przecież tyle rozgrywek, na przykład jak ktoś dłużej gra w Fortnite i tyle ludzi, co gra w tego Fortnite'a, nie? Ale dobra. Patrzę, czy coś tu jeszcze jest ciekawego. Motor. Za chwilę sobie gdzieś pojadę nim. Tylko. Muszę się... O, tutaj może coś ciekawego być. Że tak średnio tu poszło. A pójdę dalej. Biorę motor i chyba jadę już. Znaczy nic ciekawego nie powinno być, a jednak tu coś jest na kombajnie. A czy tu się da na niego w ogóle wejść? O, udało mi się za pierwszym razem, ale już spadłem. Dobra. Nie widzę, że i nawet po nic weszłem tu. O, dobra, tam są jeszcze kilka strzał. A tu do budowania przyda mi się. A dużo już mam nawet. Myślę, że mam mniej. A tamten chłop w ogóle nie. Co przed chwilą go zabiłem, to wyglądało tak, że on się budował i jakby potem mnie już nie widział. No to sobie już zabiorę zamiast tego, bo mi się kończą strzały w tamtym. Jeszcze coś tu może będzie? Chyba nie. No tu jeszcze kilka strzał powinno... Uuu! A teraz musiałbym znaleźć tą wyrzutnię rakiet, nie? To też nie będzie takie proste z kolei. Wiecie, jak to jest. Jak czegoś nie potrzebujesz, to się znajdzie, ale jak coś potrzebujesz, to będzie niemożliwe. O, mam 200 w ogóle życia, to jest w miarę dobrze, widzę. O! Teraz by się przydała wyrzutnia rakiet w tej chwili właśnie. W tej chwili by się stąd przydała wyrzutnia rakiet. Ale wątpię, że się uda, bo ostatnio tutaj słabe rzeczy tu wychodzą. O właśnie ten anonimowy, którego widzieliście na ekranie, to jest chłop w ogóle dla mnie, niby on jest bardzo dobry, ale on trochę hakuje właśnie, bo ostatnio przez ścianę normalnie do mnie strzelał, jak grałem solo, nie? To on grał w trójkę jakby, czy tam w dwójkę, już nie pamiętam, bo to było chyba 2 tygodnie temu.
No dobra, teraz by się przydała wyrzutnia rakiet. Czy jest? Nie ma. Ale jest nawet w miarę. Patrzcie, wszystkie bronie są niebieskie. Trochę złota i mogę sobie. Wszystko mam niebieskie, to fajnie wygląda. A niebieskie akurat bardzo lubię. Więc mi się podoba. Ale wariuje ten krosik. Co to? Co to, co to? A nie, przydatne. Nic przydatnego to nie jest. O, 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 o. Coś tu może jest. Czekajcie. Czekajcie, bo zapomniałem, jak się to otwierało, nie? Aha, dobra, ale ja głupi jest. Uuu, dobre. Dobre rzeczy poleciały, widzę. Oho, oho, to już się zaczęło mi podobać w tej chwili. Już mi się zaczęło podobać i to bardzo. Co ja robię? O. Ej, no nie mogę tego wziąć. O, teraz. Ej, no nie mogę tego wziąć, ja nie wierzę. Aha, i tak się skończyło to. I chłop ma teraz darmową wyrzutnię rakiet z co najmniej 15 strzałami. Tak to się skończyło. Dobra, nie będę. Jeszcze tej wyrzutni rakiet chyba nie zbierze. Widzicie, niby mam szczęście do tych wszystkich wyrzutni rakiet i tych innych wszystkich karabinów, ale no to wychodzi, że jeszcze takich umiejętności nie mam do tego Fortnite'a. To by chyba było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje. Jak zostawicie, to będę wdzięczny. To pa.